Jeszcze nagrywają tu jakąś dodatkową migawkę, bo podobno ma być fragment w telewizji chyba, chyba w drugim programie. Relacja ma być tu z Wawelu i z tego festiwalu. Więc tutaj pokazują przejście damy, dostojników, której koło katedry i tu jeden filmuje, drugi prowadzi też z Cracovia Dansa, a ci tutaj, prawda, wielki da, wielka dama, wielki pan, prawda, przechodzą sobie wzdłuż katedry koło kaplicy Wazów i, i wieży Srebrnych Dzwonów, tudzież grobu mm, Kaczyńskiego i Piłsudskiego. Tu widać, dalej filmują. No i ciekawe, ile nam to, ile nam to, ile nam to wyjdzie, prawda? Proszę bardzo. Więc taka, taka próbka. No to na tyle. Amen, amen, amen.